Wartość historyczna. Lucy Amator przygodowy z kanału Zawsze i wszędzie koleją. Yeah, jesteśmy na stacji Andrychów, następny skład do Krakowa Płaszowa, prawdopodobnie gdzieś w regionie, nie patrzyłem, komunikacja zastępcza. Także jedziemy, praca, wiadomo, obowiązki, teraz urlop, także dzisiaj na stacji Andrychów stoimy i jedziemy. Yeah. Ruszamy, następny EN57 Kibelek nowszej generacji, ten co jechał nam po czwartej. Jeden na urlopie idzie się nawalić, za przeproszeniem. Drugi niestety bije żonę, a trzeci goni po torach i to go bardzo gdzieś uszlachetnia, to go bardzo buduje. Także jesteśmy na urlopie, cały dzień dzisiaj, połowę dnia. Potem obowiązki rodzinne i niestety będziemy musieli zrezygnować, ale za 2 dni reszta część. Co się dzieje?
To jest wszystko możliwe, tu do paru dni się tak wszystko zmienia, że nie patrzę na internet. Wiecie, że jestem bardziej takim pustelnikiem. Nie chcę sobie psuć gratki, co jedzie, jak już powtarzałem. Także co jedzie, to pojedzie. Można to sprawdzić na internecie wszystko, co jedzie. Ja wszystko biorę z głowy. A jak nie, no to już z pasji, przypuszczeń. No i co? Kibelek do Krakowa Płaszowa. Żałuję i powtarzam to, żałuję, że... Posłuchajmy.
Pociąg osobowy z Bielska Białej do Kalwarii jedzie na tor drugi, pociąg do Kalwarii
Do Kalwarii. Tam jest komunikacja zastępcza.
pociąg do stacji Kalwaria do stacji Kraków Płaszów. Odbywa się zastępczą komunikacją autobusową.
Tak, słyszymy, tak, 2006 RB, czyli nowszej generacji.
Komunikaty
Powiem tak, szkoda, że nie do Krakowa Głównego i to też podkreślamy, że to jest no duży element, żeby właśnie to jechało. Jeżdżono na ten tor. Także 2006, tak, RB, ten co jechał rano. Super. Kibelek nowszej generacji jedzie nam. Super. Wiem, 57 2006 RD nam już pojechał. Szkoda, że nie do głównego. Super. Pola Regio robi różnicę. Niech to naprawdę jeździ, póki może, bo to kochamy. To jest piękne, cudowne. Zawsze i wszędzie koleją. Yeah!
Plus ja ma ten przygodowy kanał. Następne składy. Jest koło 9. Jedziemy dalej. Ratujemy linię 117. Jedźcie z nami, jedźcie z nami, jedźcie z nami. Kupujcie bilety. Będziemy naciskać, żeby to jechało do Krakowa Głównego. Żeby jednak na TLK było można lepiej dojechać. Zawsze i wszędzie koleją. Mamy kibelka nowszego. O, proszę bardzo. Kibelek nowszy. N71 AKS 100 RA. To była ze sklepu. N71, no proszę bardzo. Tak. Musi pani otworzyć. Pomóc pani? Proszę. Miłej podróży. N71 AKS 100 SD. Czy on był remontowany? 223 3 N57. Pięknie, pięknie, pięknie. Mamy troszeczkę inny skład. Dobrze, że linią 117 coś jeździ. Czyli mamy N71. Super.
N71 się pojawił. No z daleka to jest tak jak siódemka i ósemka. Jeżeli nie masz dobrego zoomu, to nie zobaczysz. No pięknie, N71 mamy. Z drugiej strony przyjedzie N57 2006, chyba znowu pojedzie nam Tygrys. Tak, nie, ojej, N57 klasyk. Z trzema szkłami w przodzie. 1, 3, 3, 1, no proszę. Mamy kibelka standardowego z trzema szkłami. Zawsze i wszędzie koleją. Yeah! Miłośnik kolei, zawsze do przodu. Czyli mamy tutaj klasyka z trzema szkłami. N57 1, 3, 3, 1. Piękna mijanka. Dzisiaj rano jestem bardzo zadowolony. Z dzisiejszego dnia mieliśmy Podhalanina siódemkę. Tutaj mamy EN71. Zobaczymy, co pojedzie z TLK po 10. Pięknie. Dobrze, niech linią 117 jeździ najwięcej elementów. Jedźcie, kupujcie bilety za wszelką cenę. To trzeba ratować. Ratujmy linię 190. Naprawdę, ratujmy ją. Super. Jedziemy dalej, zawsze i wszędzie koleją. Wadowice, Spytkowice już raczej nie da się uratować, ale jeżeli by był jakiś baron, radni, no ruszcie głową trochę, 190 musi jeździć. Pokazaliśmy linię naokoło, jak przez tutaj Zebrzydowice jechać. Jechaliśmy kibelkiem, Gomułką, ale to nie jest to. Można było z Bielska normalnie jechać.
Zobaczymy. Nie chcę ludzi kamerować, tylko skład. Pięknie. On już ma tutaj, jak jest R57, już ma niżej tego, już ma niżej to wejście. No Elf już ma typowo z murkiem, no ale pięknie, że jeździ w ogóle, bo są tak piękne regiony, że super. Miłośnik kolei, ludzki amator przygodowy. Dobrze, że jeździ w ogóle, nie? Zobaczymy, co po 10 pojedzie, bo teraz mamy lato, to nawet tu nic nie jeździ, oprócz kibelków to nic, no może coś zrobią po lecie. No ale ta linia 117 to 100 lat temu szybciej pociąg jeździł niż teraz, nie? Bo ona jest taka kręta, także. No ale grunt, że jeździ, bo na przykład widzi pani linią 139, to jeżdżą co 20 minut, jest czy do Katowic, czy do Żywca, jest pełny skład, a tu nie może tak być. Trzeba coś robić, żeby ludzie jeździli, bo jest piękna trasa, Kęty Podlesie, 5 minut przez las, to jest przecież późniejsze na Kalwarii, jest taka piękna ta linia, a tu nie wiem, jest tak tanio, powiem pani szczerze, nie chcę teraz, bo miłej, miłej podróży życzę. Ja mam urlop, zamiast iść na piwo, to se nagrywam pociągi. Jest temat? Jest. Do widzenia. No i mamy M71A do Zakopanego z Katowic. Dobrze, że coś jeździ w ogóle. Także fajnie, fajnie, fajnie. Na stacji Andrychów jesteśmy. Dzisiaj do pierwszej podzielimy to na dwie części, a od pierwszej do 23 jutro albo pojutrze, zależy jak nas puści z urlopem. I pięknie można jechać normalnie. Koleje śląskie. Kiedyś jechał techniczny Elf chyba bodajże.
Żeby nie przerwało. Jedziemy. Przekręcimy się jak kołem się toczy. I N71 AKS 1000 RB odjeżdża nam ze stacji Andrychów. Pięknie, pięknie, że coś jeździ tą linią numer 117. Coś pięknego, fajnego i zawsze i wszędzie do przodu z koleją. I mam wszystko. No nieraz się może wszystko nie nagra, bo ta kamera to też szwankuje. Piąta. Muszę ją ładować, także teraz będzie znać. Kibelek krzyż głowę. N57 1181. Miłej podróży. Miłej podróży. Proszę. To mamy numer N57 181. Chciałbym, żeby to jednak jeździło do Krakowa Głównego. Linia numer 117. Jedźcie nią, bo piękne regiony, piękne, bardzo piękne. Kibelek nam odjeżdża. I N57 1181 RA nam odjeżdża. Zawsze i wszędzie koleją. Yeah! Kup bilet, jedź! Nie gadaj, nie marudź, po prostu jedź. Ratujemy linię 190, pamiętajcie o tym. Yeah!
Mamy urlop przecież. I zaraz na szlak. Yeah! Jesteśmy nadal na stacji Andrychów. Tworzymy też taki projekt utrzymania linii 117, wspierania linii 190, żeby jeździła. Przyczynicie się do tego, jak się da. No i na tej linii, żeby więcej pociągów jeździło, żeby ludzie szanowali kolej, historię swoją. Mamy stację taką historyczną stację, kiedy nie było peronów. Stacja poaustriacka z zaboru. Jedźcie z nami. Wchodzę tu po to też, żeby pokazać, że czasem warto się zainteresować różnymi problemami, ale też różnymi wartościami. Za chwilę TLK pojedzie. Dzisiaj połowę dnia, jak no też są zajęcia rodzinne. Jutro albo pojutrze połowę. Na razie koniec relacji, cieszcie się jazdą, jedźcie zawsze, zawsze i wszędzie koleją. Widzowie kochani, panowie i panie, są różne drogi, ale wydaje mi się, że też jedna z tych, linia numer 117, żeby bardziej jeździła, żeby coś w ogóle jeździło. Reklamujemy kolej. Kolej jest naszą miłością, ale też wy, żebyście jechali, żebyście docenili, że bezpiecznie jest koleją, taniej jest koleją. Projekt drugi. Jedziemy. Stacja Andrychów. Linia numer 117. Za chwilę nam przyjedzie TLK do Zakopanego. Mamy następny skład. Nie mam już tutaj uchwytu, z tego względu, że mi padła w ogóle bateria. Postaramy się to jakoś normalnie nagrać z ręki. Nie wiem, prawdopodobnie siódemeczka pojedzie, EPO 07, tak, EPO 07 niebieska.
Kurde, jak tu nagrywać, jak jest po baterii. Tak, EU07092. Patrzcie, jaki robi sobie zygzak, nie? Nie. To jest amator przygodowy z kanału, z internetu. Pięknie. Mamy siódemeczkę na rozruchu. Na przodku. Oscypek. Praga, czyli był łączony. Witam. Miłej pracy! Niech ktoś tą linią 117 jeździ, bo to jest normalnie. Linia numer 117. Zawsze i wszędzie koleją. Niech to jak najdłużej jeździ. Pozdrawiamy. Najlepsze to jest, żeby jeździło, żeby nie tylko przez lato, moi widzowie, tylko przez cały rok niech ten pociąg jeździ. Zachęcam do jazdy, na razie koniec relacji. Yeah. I jedzie N57 2006 RB. Reanimowany kibelek, mówiąc szczerze. Tygrys.
N57 2006 Bielska. Zawsze i wszędzie koleją. Nówki amator przygodowy z kanału Kibelek starszej generacji. Przedtem mieliśmy N71 do Zakopanego. Fajnie, że linia 117 się rozwija. Za to, że ludzie jeżdżą nią. Coś pięknego. Trzymają. No to może to klasyk.
Pociąg osobowy z Bielska Białej do Kalwarii przez Wadowice wjedzie na tor drugi. Pociąg do Kalwarii wjedzie na tor.
Zobaczymy. N57 to 331, no raz, dwa. Nie. Dlatego mówię, no ja na internecie mógłbym sobie sprawdzić, ale to jest gratka, że nie wiem co jedzie, nie wiem co pojedzie na TLK, ale to jest coś pięknego. 17, jedziemy dalej. Niech to zawsze jedzie. Powtarzam, kupujcie bilety, jedźcie. Wy też jesteście organizatorami tej jazdy i to nigdy nie upadnie. N57 1331 Kibelek RD.
Tu mamy kibelek 2006. Pięknej rotacji kibelków. No i co, na dzisiaj dziękujemy. Pierwsze 8 godzin za nami na stacji Andrychów. Następne myślę, że zrealizujemy z programem. Linia 117 niech jeździ jak najbardziej. I kupujcie bilety, kupujcie, bo naprawdę tanio. Zachęcamy, ratujcie linię 190, no i zawsze i wszędzie koleją. Yeah!